Od pierwszych recenzji gry Cyberpunk 2077 przez internetowy konflikt Atora i kanału Korwin TV po obostrzenia dotyczące okresu świątecznego. Miejsce 10. Cyberpunk 2077 u pierwszych graczy. Zbliża się premiera jednej z najbardziej wyczekiwanych gier w historii. Data ta była przesuwana kilkukrotnie, jednak ostatecznie Cyberpunk 2077 trafi do sprzedaży 10 grudnia. Już teraz kilku dziennikarzy miało okazję przetestować najnowsze dzieło firmy CD Projekt Red, a ich recenzje są bardzo pozytywne. Pierwsi gracze chwalą przede wszystkim złożony świat i wciągającą fabułę. Podobno duży wpływ na rozgrywkę będą miały poszczególne decyzje podejmowane przez użytkownika w trakcie gry. Szczególnie fanów z Polski zainteresuje wprowadzenie do gry rodzimych akcentów. Pojawią się tam bowiem pierogi i słynny słowiański przykuc. Produkcja będzie dostępna na komputery PC oraz dwie najnowsze generacje konsol Xbox i PlayStation. Miejsce dziewiąte. Serial twórcy Blok Ekipy na platformie Netflix. Bartosz Walaszek podjął współpracę ze streamingowym gigantem Netflix, czego owocem jest nowy serial animowany dla dorosłych pod tytułem Bogdan Boner – Egzorcysta. Seria, której premierę zaplanowano na 3 grudnia, ma być kontynuacją przygód egzorcysty Bogdana Bonera, znanego widzom platformy Showmax. Fabuła kreskówki nawiązuje do klimatu filmów grozy, a główny bohater w każdym odcinku styka się z paranormalnymi zjawiskami, jednak w serialu nie zabraknie absurdalnego humoru w stylu popularnej Blok Ekipy. Równocześnie fani wyczekują informacji na temat wznowienia innego serialu Walaszka pod tytułem Kapitan Bomba, do którego prawa wykupiło ostatnio CDA. Miejsce ósme. Ator vs Korwin TV. W ostatnich dniach głośnym tematem w polskim internecie jest konflikt pomiędzy popularnym vlogerem Krzysztofem Atorem Woźniakiem a kanałem Korwin TV. Redaktor kanału Karol Wilkosz stwierdził, że w swoim vlogu na temat amerykańskich wyborów prezydenckich Ator, mówiąc za Wojciechem Cejrowskim o fałszerstwach wyborczych, powielał nieprawdziwe wiadomości. Woźniak odpowiada, że zarzuty Wilkosza są bezpodstawne i zostały podniesione dla uzyskania medialnego rozgłosu. Vloger ponadto nazywa Korwin TV kanałem partyjnym i stwierdza, że sprawa w osobisty sposób obciąża Korwin-Mikkego, który firmuje go swoim nazwiskiem. Obie strony opublikowały zrzuty ekranu z prywatnych rozmów. Prawdopodobnie wkrótce dowiemy się, czy Ator, który pozwał już kilku swoich internetowych oponentów, zrobi to samo wobec Korwin TV lub samego Korwin-Mikkego.
Miejsce siódme. Dyskwalifikacja Najmana na Fame MMA 8. Marcin Najman nie może zaliczyć do udanych ostatniego występu na gali Fame MMA, gdzie został zdyskwalifikowany podczas walki ze znanym z programu Warsaw Shore Kasjuszem Weldon Kasjo. Prawdopodobnie zapomniał, że pojedynek miał odbyć się na zasadach bokserskich i najpierw powalił rywala, a następnie go kopnął. Po przerwaniu starcia wybuchła awantura, a zawodnicy obrzucali się wyzwiskami. Podczas gali odbyły się również inne interesujące pojedynki. Naprzeciwko siebie stanęli m.in. pozostający w internetowym konflikcie instagramerzy Marcin Dubiel i Kacper Błoński, z których wygrał ten drugi. Natomiast Filipek niespodziewanie zwyciężył z Sobotą w starciu raperów. Miejsce szóste. Sieć Play przejęta przez Francuzów. W ostatnich dniach obserwowaliśmy jedno z największych przejęć na giełdzie papierów wartościowych. Francuska grupa Iliad za 10 miliardów złotych wykupiła Play Communications, czyli właściciela spółki, do której należy dobrze znana polskim użytkownikom sieć komórkowa Play. Francuski inwestor niebawem ogłosi wykup papierów należących do pozostałych akcjonariuszy, a następnie wycofa spółkę z obrotu na GPW. Dla użytkowników jednej z największych sieci komórkowych w Polsce nie oznacza to na razie zmian. Szef Iliad zapowiedział, że wesprze Play w utrzymaniu konkurencyjnej pozycji, dzięki czemu polscy klienci detaliczni oraz przedsiębiorcy mają zyskać dostęp do bardziej atrakcyjnej oferty. Miejsce piąte. Komisja do spraw pedofilii zaczyna działać. Ustawę o powołaniu Państwowej Komisji premier Mateusz Morawiecki ogłosił już w maju po emisji filmu Braci Sekielskich pod tytułem Tylko nie mów nikomu. Wśród materiałów, które mają najszybciej trafić do komisji, znajdą się sprawy ze wspomnianego dokumentu o pedofilii w Kościele. Warto wspomnieć, że jako pierwszy sprawę molestowania dzieci przez duchownych zgłosił ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, co dotyczyło jednego z księży diecezji tarnowskiej. Sceptycy zastanawiają się, czy komisja zajmie się sprawą kardynała Stanisława Dziwisza. Niedawno wyemitowano drugą część dokumentu Don Stanislao, w której eksperci komentowali ustalenia na temat rzekomego tuszowania przez hierarchę przypadków pedofilii. Już po publikacji materiału kardynał zapowiedział, że jest gotów współpracować z niezależną komisją w celu wyjaśnienia sprawy. Miejsce czwarte. Policja oskarżana o przemoc. W ostatnim czasie opinię publiczną zszokowało zachowanie policjantów w trakcie protestów strajku kobiet, które krytykowane jest jako chaotyczne i nieprofesjonalne. Poruszenie wzbudziły zwłaszcza filmy pokazujące nieumundurowanego funkcjonariusza uderzającego pałką teleskopową uczestniczkę zgromadzenia.
Na innych nagraniach widać, jak wobec posłanki Lewicy Magdaleny Biejat policja używa gazu łzawiącego. Mundurowi użyli siły także wobec wicemarszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego, po tym jak rzekomo popchnął on jednego z funkcjonariuszy. Dodatkowo po ostatnim zatrzymaniu dziennikarki Gazety Wyborczej w trakcie strajku kobiet szeroko komentuje się, że działanie policji uderza w wolność mediów. Rzecznik prasowy komendanta głównego policji tłumaczy jednak, że kobieta została zatrzymana za naruszenie nietykalności fizycznej funkcjonariusza. Zapraszamy do polubienia i obserwowania naszego profilu w portalu Facebook oraz do udostępniania naszych wpisów w serwisie Twitter. Prosimy też o subskrybowanie naszego YouTube'owego kanału i ustawienie powiadomień dla wszystkich filmów. Wsparciem dla kanału będzie polubienie filmu i dodanie komentarza w ramach platformy. Miejsce trzecie. Przekazanie władzy w Białym Domu. Donald Trump zatwierdził decyzję o udostępnieniu środków federalnych na objęcie urzędu przez swojego rywala. Wcześniej podległa Trumpowi administracja zajęła stanowisko, że Joe Biden jest zwycięzcą w wyborach prezydenckich. Decyzja została podjęta po niekorzystnych dla prezydenta Stanów Zjednoczonych decyzjach sądów i ogłoszeniu zwycięstwa Bidena w stanie Michigan. Wydawać by się mogło, że zamyka to niejasności związane z wyścigiem o fotel prezydenta, ale obecny gospodarz Białego Domu zapowiada dalszą walkę o uznanie wyborów za sfałszowane. Komentatorzy sugerują jednak, że większość republikanów straciła już wiarę w wygraną. Zmiana stanowiska Trumpa jest dla Bidena sygnałem do rozpoczęcia tworzenia gabinetu, gdzie zdaniem obserwatorów znajdzie się wiele osób znanych z czasów, gdy prezydentem był Barack Obama. Pojawiły się także pierwsze zapewnienia dotyczące polityki międzynarodowej. Dla Polski szczególnie istotne jest wyrażenie przez prezydenta elekta poparcia dla inicjatywy Trójmorza oraz nieprzychylność jego środowiska wobec projektu gazociągu Nord Stream 2 pomiędzy Rosją a Niemcami. Miejsce drugie. Ciąg dalszy represji na Białorusi. Aleksander Łukaszenka nie rezygnuje z twardego kursu wobec opozycji. Białorusini, którzy już 15. niedzielę organizują wielkie demonstracje przeciwko sfałszowanym wyborom, muszą się liczyć z brutalnością służb mundurowych. Co tydzień dochodzi do licznych zatrzymań, a według białoruskich obrońców praw człowieka status oskarżonego ma już ponad 900 osób. Warto dodać, że w areszcie znajduje się m.in. 4 kandydatów na prezydenta. Zatrzymanym grożą wieloletnie wyroki pod zarzutem wszczynania zamieszek, za jakie białoruski OMON uznał m.in. Marsz Emerytów, który zdecydowano się przerwać za pomocą siły. Najcięższe represje mają jednak wynikać z samego ustawodawstwa. Znowelizowano bowiem ustawę o obywatelstwie, która pozwala teraz na odebranie go za rzekomą działalność ekstremistyczną, co uczyni każdego ukaranego bezpaństwowcem. Dodatkowo media poinformowały o wpisaniu niezależnych dziennikarzy na listę osób zagrażających bezpieczeństwu państwa przez białoruskie KGB.
Chodzi o Stiapana Puciłę i Ramana Pratasiewicza z kanału informacyjnego Nexta, działającego w ramach portalu Telegram. Ostrzeżeni, by nie wspierać opozycjonistów, zostali również duchowni. Kierownictwo Białoruskiej Cerkwi Prawosławnej wydało kapłanom zakaz wypowiadania swoich poglądów i uczestniczenia w akcjach politycznych. Miejsce pierwsze. Limit osób przy świątecznym stole. Rząd podjął ważne decyzje dotyczące okresu świątecznego. W ramach walki z pandemią zdecydowano się na ograniczenie liczby osób przy świątecznych stołach. Zgodnie z nowymi obostrzeniami w imprezach domowych mogłoby brać udział maksymalnie 5 osób, przy czym limit ten nie dotyczyłby ludzi, którzy mieszkają razem. Jeszcze poważniejsze zmiany będą dotyczyć ferii zimowych, które mają być skumulowane do jednego terminu dla całej Polski od 4 do 17 stycznia. Przedsiębiorcy protestują, a krytycy uważają, że taka decyzja doprowadzi do zapaści branży turystycznej. Rząd odpowiada, że zabiegi te mają na celu ograniczenie liczby zakażeń do czasu dostępności szczepionki, przy czym zdaniem komentatorów, ze względu na duże tłumy ludzi przebywające w jednym miejscu, wspólny termin ferii dla wszystkich Polaków przyniesie odwrotny skutek. Pierwsze dawki szczepionki mają trafić do Polski już na początku 2021 roku, a priorytetowo zaszczepieni zostaną policjanci i pracownicy służby zdrowia. Premier Morawiecki zapewnia, że władza szuka jak najlepszego rozwiązania pomiędzy hamowaniem przyrostu zakażeń a odmrażaniem gospodarki. Sytuacja jest bowiem nadal daleka od stabilnej, co oznacza, że nad krajem wciąż wisi zagrożenie pełnego lockdownu. W związku z powyższym zdecydowano o przedświątecznym poluzowaniu obostrzeń jedynie w branży handlowej. Od najbliższej soboty znów będzie można robić zakupy w galeriach handlowych, które działać będą w pełnym reżimie sanitarnym. Równocześnie nadal nie jest jasna sprawa tzw. ustawy covidowej, zakładającej m.in. obowiązek zakrywania ust i nosa w sklepach czy środkach transportu publicznego. Pomimo przyjęcia przez Sejm i Senat oraz podpisania przez prezydenta, nie została ona jeszcze opublikowana w Dzienniku Ustaw, przez co nie została wprowadzona w życie. To jest 10 newsów tygodnia w telewizji Na czasie. W programie przedstawiamy aktualne informacje na temat polityki i wydarzeń w Polsce i na świecie. Opisujemy tematy głośne w mediach społecznościowych. Informujemy o najważniejszych odkryciach naukowych i nowinkach technicznych. Zapraszamy do naszej facebookowej grupy Newsy, Fakty, Informacje na czasie TV, gdzie codziennie wymieniamy się aktualnymi wiadomościami z Polski i ze świata. Korzystając z okazji, prosimy o wsparcie dla warszawskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt na Paluchu i przedstawiamy nierozłączną parę piesków Klarę i Filipa, podopiecznych schroniska czekających na wspólną adopcję.